Cześć, tu Grzesiek z blogu hejdom.pl i dzisiaj zaprezentuję Wam Redmi Watch 2 Lite. Zanim przejdę do samej recenzji, na szybko. Ten zegarek, ta opaska współpracuje z aplikacją od Xiaomi. Ma GPS-a, generalnie ma GPS, GLONASS, Galileo. Oczywiście ma też natlenienie krwi, które teraz w tej chwili jest bardzo modne. No i ma dość wysoki, jak widzicie, stosunek obrazu do ramki. Tutaj na dole jest ona większa, ta szersza jest ta ramka czarna. No i ma ponad 100 sportów wbudowanych. Tutaj, jak zobaczycie, jest coś takiego, że jak to mocno wciśniemy, ja sobie to tutaj o tak odsunę i mój paznokieć na przykład sobie z tym nie radzi, ale to możemy tutaj wyjąć. Czyli ten pasek jest demontowalny, ale to jest system od Redmi. Ja tego nie będę robił ze względu na to, że po prostu moje paznokcie są bardzo miękkie, nie chcę tego presować, szkoda tego. Tutaj mamy czujniki, a tutaj mamy ładowanie. Ładowarka jest taka magnetyczna. No i jak to w przypadku tych urządzeń, musimy pamiętać, w jaki sposób ją podpiąć. Tak to się nie da. Musimy odwrócić i teraz pięknie tutaj, jak zobaczcie, przylega. To jest taka kolejna rzecz, która mnie w tych rzeczach irytuje, że po prostu to nie jest jakby uniwersalne w obie strony. Zawsze musimy pamiętać, którą stroną to podłączać. Z informacyjnych rzeczy 90% baterii mamy w tej chwili. O, tutaj sobie widać może to. To znaczy cały dzień normalnego użytkowania, czyli można przyjąć, że bez GPS-a wytrzyma nam spokojnie te 10 dni takiego realnego użytkowania. To bardzo ważna kwestia. Wiem, że bardzo często o to pytacie w tego typu urządzeniach. Reasumując, 1,55 cala ekran, monitor natlenienia krwi, oczywiście wodoodporność 5 atmosfer, ponad 100 trybów sportowych, multisystem GPS, no i tak jak powiedziałem, 10 dni na baterii. Jest to rzeczywiście realne. Ekran ma 1,55 cala, czyli jest większy niż teoretycznie w Redmi Watchu poprzednim, 54,7 względem całości. No jest to LCD, więc to też ważne jest, żeby sobie o tym pamiętać. Jest ten ekran naprawdę fajnej jakości i to wszystko naprawdę bardzo fajnie nam działa. Tutaj jest pod tym względem jeszcze ten zegarek, no naprawdę ładny, wygodny i tutaj nie mamy się do czego tak naprawdę przyczepić. Generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o GPS-y, o te wszystkie czujniki, to są standardowe, tych trybów sportowych jest bardzo dużo. No i tak naprawdę to chyba jest takie najważniejsze. I pamiętajcie, że mamy tutaj osobną aplikację, nie połączymy tego na razie z Mi Fitem, aczkolwiek z Mi Fita jesteśmy w stanie przekierować tutaj spokojnie dane, więc tutaj pod tym względem też jest fajnie. Ekran to jest 311 ppi, bo ma 320 na 360. Tego nie widać, więc nie jest to taki okrąg, ale jest on troszeczkę tutaj ma inne te stosunki boków. Tutaj jest ta ramka. Jak sobie przełączymy ekran, powiedzmy, na jakiś taki bardziej, widzicie, on bardzo sprytnie jest zrobione, że to wszystko jest tutaj ciemna ta ramka, więc tego tak bardzo nie widać, ale tutaj zobaczcie, że jest bardziej osunięte niż tu. Dobra, czas Wam pokazać, jak to tak naprawdę działa, co ten zegarek ma. Tutaj, w tym zegarku, jak widzicie, tutaj nam się to samo nie wygasi. W momencie, kiedy nam się ten zegarek wygasi, to nie jesteśmy w stanie tego wybudzić dotknięciem, musimy nacisnąć przycisk. Oczywiście tutaj nam to bez problemu działa, działa to bardzo szybko i działa to tak naprawdę bezbłędnie. Ja teraz go ubieram na rękę, żeby Wam pokazać wszystkie opcje, które mamy dostępne. Zobaczcie na szybko porównanie z Mi Bandem, tak to wygląda. Jasnością się nie sugerujcie ze względu na to, że jest troszkę inna ustawiona. Tutaj widać, jak to wygląda, jaka jest wielkość. Powiem Wam szczerze, że zegarek jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, bardzo fajnie działa i jest dość wygodny. W zestawie mamy tak naprawdę tylko i wyłącznie kabelek do ładowania, grubą instrukcję, jak widzicie. Jest ona w języku polskim, plus aplikacja nie. Myślę, że to będzie zaraz zmienione, ale tam jakby jest najmniej istotne. Ładować go musimy jednym amperkiem. Dobra, klikamy sobie, wybudza nam się, w lewo mamy monitor, tutaj mamy pomiar naszego natlenienia krwi, więc możemy sobie zmierzyć. Widzicie, nie udało się zmierzyć ze względu na to, że jest zbyt tutaj niedokładnie. Tu musimy sobie to dobrze, dobrze przyłożyć i wtedy powinno nam to działać. Mieć tego świadomość, że jak widzicie, wzięliśmy rękę Kasi. Może po prostu nie pasowała mu męska ręka. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się zmierzyć kalibrowanie.
Czyli wychodzi na to, że po prostu mojej ręki nie chciał. Kasi bez problemu. I też dalej nie mogę. Nie chcę mi się w tym bawić w tej chwili, bo resztę mierzy w porządku. Tutaj mamy, jaka jest temperatura w Katowicach. Możemy rozpocząć trening, możemy sobie wybrać tych treningów. Jak widzicie, cały zegarek jest po polsku i to też jest bardzo, naprawdę bardzo fajne. Tutaj mamy wszystko. Naprawdę jest tego dużo, możemy tego dodać i mamy też HIIT. Nie wiem, co to znaczy, ale w każdym razie tutaj tych sportowych trybów jest bardzo dużo. Z góry mamy podstawowe ustawienia zegarka, w tym wybudź na 5 minut, jaki tarczę zegarka, jasność, tryb nie przeszkadzać, treningi, kod PIN, Bluetooth, wyświetlacz, wibracje, system o zegarku. Więc jest tego troszkę z tych opcji. Tutaj mamy alarmy, bardzo szybki dostęp, bardzo fajnie, że o tym pomyśleli. A przesuwając w tą stronę z głównego ekranu mamy takie opcje. Z góry mamy powiadomienia. Mega fajnie, że pomyśleli, bo tak naprawdę przecież po to mamy te smart zegarki, żeby używać tych powiadomień, więc tutaj widzicie, jak to działa. W każdym razie tutaj mamy tą temperaturę, mamy te treningi, mamy cele, kalorie, kroki, jak widzicie dość dużo przeszliśmy i zdeptanych ludzi. Nie mam pojęcia, co to tak naprawdę tutaj jest. Jak widzicie, za każdym razem nam wraca do początkowego ekranu. I teraz jedna kwestia, tutaj mamy mnóstwo aplikacji. Tak naprawdę to jest wszystko to samo, co było tam wcześniej. Tutaj mamy te rzeczy. Jak widzicie, tego heartbeat. Moja Kasia go miała na spacerze, żebyśmy sobie porównali z opaską. No i te kroki wyszły bardzo, bardzo podobnie. Oczywiście wprowadziliśmy wszystkie dane Kasi, jeśli chodzi o wzrost, wagę i tak dalej, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tutaj mamy wyłączone w tej chwili tę aplikację, bo jest połączone z innym telefonem, ale ja zaraz Wam pokażę, jak to na telefonie w ogóle działa i jak to wygląda. Jak widzicie, jak klikniemy dwa, jak przytrzymam dłużej, to mamy uruchom ponownie, wyłącz, resetuj. Mamy takie opcje, a tu mamy te podstawowe rzeczy, łącznie z tym, że możemy muzyką sterować, budzik, timer, odliczanie i oczywiście mamy też cały GPS, żeby wiedzieć kompas, gdzie jesteśmy. Ja za chwilkę spróbuję go skalibrować, bo... No i wracamy do Zegarka. Właśnie przed sekundką go skalibrowałem. I możecie zobaczyć, że to naprawdę działa. Tam rzeczywiście mamy południe, a tu mamy, w tą stronę mamy, tu o, tu jest północ. Jak sobie to wrócimy, to on bardzo fajnie działa. Uważam to za jedną z fajniejszych rzeczy w tego typu sprzęcie. Wcześniej tego nie widziałem w żadnym innym, a tutaj mamy kompas. Bardzo, bardzo duże brawa dla producenta za to, że to wprowadził. Bardzo mi się podoba ten dodatek i fajnie, że to po prostu tutaj mamy. Dobra, czas zobaczyć, jakie opcje mamy w aplikacji. A aplikacja jest naprawdę bardzo ciekawa. Tak wygląda w ogóle startowa. Jest to telefon Kasi, w związku z tym jest tutaj kobieta, która w tej chwili przestała się poruszać, wcześniej nam się poruszała. Tutaj mamy, ile zrobiliśmy kroków, ile kalorii, jakie robiliśmy treningi. Nie robiliśmy dzisiaj żadnych. No i nie mamy żadnych dat sennych ze względu na to, że przy zmianie po prostu osoby nam się to <laughs> wyzerowało. Tutaj mamy statystyki. Ile razy wstawaliśmy, to też jest bardzo ciekawe. 12 razy mamy tutaj limit, żeby wstawać. Tutaj mamy, jak biło nasze serce, tutaj jest właśnie widoczne w czasie tego spaceru. Potem zdjęliśmy zegarek, żeby się właśnie zobaczyć, jak on tak działa. Tutaj mamy, jak widzicie, możemy przełączać między różnymi rekordami. Tutaj mamy stres. Stresu jeszcze nie mamy wykresu ze względu na to, że za mało danych jeszcze ma. No i standing 3 times. Tutaj mamy cykle ze względu na to, że mamy tutaj wybrany profil kobiety, dlatego też chciałem to pokazać. No i mamy też tutaj natlenienie krwi i jak wygląda podstawowe rzeczy. Tutaj mamy workouty. O, widzicie, teraz się nam ta postać porusza. Możemy różne zrobić. Jest super. No i mamy tutaj też możliwość ustawienia teraz podstawowych rzeczy, o których na pewno chcielibyście wiedzieć. Tu mamy te tarcze, które mamy na zegarku. Tu mamy tarcze, które możemy sobie ściągnąć i dodać. Jest ich naprawdę bardzo dużo i są różne. Prawda? Tutaj możemy nawiązać do różnych elementów. Ja teraz wybiorę na chwilę jakąś... O, ta jest mocno żółta, w związku z tym będzie widoczna na naszym zegarku. Zobaczcie, jak się to długo uploaduje. To też chcę, żebyście sobie to uświadomili. Tutaj macie u góry czas.
No i teraz możecie zobaczyć, jak tutaj jest wycięty ten zegarek rzeczywiście. Ile w rzeczywistości jest ekranu, a ile jest tutaj ramki, nie? Jak mocno tutaj na dole jest to wycięte. To był taki przykład po prostu, żebyście tylko sobie to zobaczyli. Tych tarczy mamy tutaj bardzo dużo. Co mam dalej? App Notification. Możemy sobie wybrać, jakie aplikacje chcemy, żeby nam przychodziły. I tutaj sobie musimy wybrać, żeby Xiaomi. Kasia używa normalnie Mi Banda 6 bez NFC. Notification. No i możemy sobie wybrać, co chcemy, żeby jakie aplikacje. Wszystkie aplikacje mamy tutaj do wyboru i możemy wybrać konkretne aplikacje, które chcemy, żeby nam przychodziły powiadomienia. Oczywiście incoming call, możemy to sobie to włączyć i zezwól, i oczywiście jak najbardziej zezwól na to, aby kontakty nam się wyświetlały. Jak widzicie, aplikacja jest bardzo dobrze zrobiona, od razu pyta o te wszystkie podstawowe rzeczy. Tutaj mamy background activities i tutaj musimy po prostu sobie wybrać, czy aplikacja ma działać w tle. W chwili tego nie będziemy robili, bo to nie ma najmniejszego znaczenia. Bicie serca, co ile ma sprawdzać nam i czy ma nas informować o tym, że jest zbyt wysokie. To też bardzo ważne ze względu na to, że jest to bardzo dobra opcja dla osób starszych. Sen, czy ma tutaj badać sen, tlen w krwi, stres, wiadomo to, co rozmawialiśmy wcześniej. Na razie to mamy tylko wszystko wyłączone, ale tutaj bardziej chodzi mi, jak to wygląda. No i w jakich godzinach ma mieć DND. To jest chyba też bardzo ważne, żeby nam nie przeszkadzało, w jakich ma nie wibrować. Tutaj mamy pogodę, jak najbardziej jest włączona, kamera i tutaj możemy zarządzać i wyzwalać aparat. Workout, tutaj mamy zobacz, no już sobie przesunąłem i to automatycznie nam się aktualizuje na zegarku. Zobaczcie, ile mamy tych różnych rodzajów ćwiczeń. Ja połowy nawet nie znam. Więc jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo. Tutaj mamy widgety, czyli to, co mamy po bokach. Jak sobie przewijamy, możemy sobie ten dodać, na przykład music. I w tym momencie, ja sobie to cofnę, w tym momencie jak sobie tutaj włączymy zegarek i przesuniemy, to od razu mamy tą muzykę. Prawda? To jest, o, nie to. Jest to zgodne z tym, co tutaj ustaliliśmy.
App layout i tutaj możemy sobie zmienić, jak wygląda app. I to jest bardzo ważne, podnoszenie zegarka, czyli tego gestu, żeby nam się zapalał ekranik. Więc tutaj też to bardzo fajnie nam będzie działało. User Guide, Check for Updates i About. No i tyle. I unpair możemy zrobić. Tak naprawdę nie mamy możliwości zmiany języka aplikacji. No i czas na podsumowanie tego zegarka. Jak widzicie, jest to naprawdę bardzo fajne urządzenie. Jest bardzo dobrze przemyślane. Bateria trzyma tyle, ile powinna. Nie ma tutaj żadnych niedziałających elementów. Jedyne, do czego bym się mógł przyczepić, to do tej łuski na samym dole, że jest po prostu rzeczywiście zbyt duża. Do tej ładowarki, która, no sorry, ale po prostu dla mnie to są te rzeczy niewygodne. Na szczęście ładujemy to tylko co 3 dni, w związku z tym nie ma z tym żadnego, przepraszam, co 10 dni, więc nie ma z tym żadnego problemu. No i tego, że nie potrafię zrobić tego pomiaru, ale to moim zdaniem jest jak zwykle problem z ręką, ze względu na to, że ja mam dość dużo włosów i to tutaj nie działa. Aczkolwiek na Mi Bandzie, który powiedzmy sobie damy obok, tutaj mamy płatność, ale to nie to chciałem Wam pokazać. Pogoda i natężenie krwi. Odśwież i zobaczmy, czy działa. Może jakiegoś czujnika nie odlepiłem? Zaraz to zweryfikujemy. Widzicie, jak najbardziej się wyświetla tutaj prawidłowo. Dobra, dzięki wielkie za poświęcony czas i mam nadzieję, że pomogłem Wam dokonać wyboru, czy ten zegarek jest warty zainteresowania. Jego cenę znajdziecie oczywiście w opisie filmu i link, gdzie go kupić, w jakiej cenie, jak to wygląda też. Dzięki, do zobaczenia w kolejnych filmach.